Siemanko, witam wszystkich, tutaj Pilek. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wprowadzić zmiany w grze, które weszły wraz z aktualizacją za pomocą konsoli, którą udostępnili nam twórcy. A więc na początku otwieramy sobie Steama, klikamy prawym przyciskiem na gierkę Valheim, wybieramy właściwości, zakładkę ogólne i tutaj w opcjach uruchamiania wpisujemy myślnik console. Następnie zamykamy to i uruchamiamy grę. Czekamy chwilkę, aż gra się uruchomi. Wybieramy sobie rozpocznij. Ja sobie zrobię to na swoim serwerze. Gra powoli się uruchamia. No tutaj mamy atak, ale to nic, olejemy to. I tak, za pomocą klawisza na klawiaturze wciskamy F5 i wyświetla nam się konsola. Następnie wpisujemy, bądź ja sobie to przekopiowałem, optterrain i naciskamy Enter. Ja w tym momencie już mam to wszystko zoptymalizowane, czyli wszystkie zmiany, które zostały wprowadzone w patchu, już mam załadowane do gry. To musicie zrobić ręcznie, inaczej to nie będzie działało. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie.